Robisz remont, urządzasz mieszkanie, potrzebujesz drobnej naprawy. W tym pomogą Ci swarzędzcy fachowcy. Aranżujesz wnętrze, szukasz nowych mebli. Może zainspirują Cię swarzędzcy stolarze.
Mamy zakład od 64 lat. Założył go mój dziadek, potem ojciec, teraz ja. Oferujemy usługi meblarskie. Praktycznie potrafimy zrobić każdy mebel. Robimy kuchnię, robimy łazienki, no wszystkie meble mieszkaniowe robimy także do firm, do restauracji, do barów, do zakładów fryzjerskich. My nie wiemy, kto dzisiaj zapuka i z czym przyjdzie. Są klienci nawet pokoleniowi. Senior kupił meble u mojego dziadka, osoba w drugiej kolejności kupiła u mojego ojca, a dzisiaj młody człowiek przyjedzie do mnie. I potrafimy tak te meble robić po całej Polsce, że właśnie jest to pokoleniowo. Klient jest pokoleniowy i my tu pokoleniowo robimy tak samo. Myślę, że lepiej kupić zawsze u siebie niż u obcego. <laughs> No, my też na przykład moglibyśmy pewnie kupić nasze jakieś elementy do mebli w internecie i może summa summarum wyszedłby ten zawias 10 groszy taniej na jakiejś tam ilości. Natomiast kupujemy jednak w swarzędzkich hurtowniach. Zakupy robimy tutaj u siebie. Zauważyłem też, że żona mniej do marketów jeździ, a więcej do lokalnego sklepiku. Myślę, że to jest fajne.
Produkuję meble tapicerowane od trzech pokoleń w Swarzędzu. Meble tapicerowane to sofy, kanapy, fotele, narożniki. Meble również produkuję na wymiar. Jeżeli mają Państwo ochotę skorzystać z moich usług, to zapraszam do pawilonu cechowego w Swarzędzu, który mieści się przy ulicy Wrzesińskiej 41. Jest tam nasza stała ekspozycja. Zachęcam jeszcze raz do skorzystania z naszych usług. Doceniam bardzo inicjatywę, która tutaj powstała lokalnie, gdzie wspiera firmy i przedsiębiorców, tworząc taki patriotyzm gospodarczy.
Zajmujemy się szeroko pojętym szkłem, czyli lustra, jakieś kabiny prysznicowe, Szkło w kuchni teraz dość popularne jest, także staramy się tym wszystkim tutaj ogarniać. Na szczęście jest dość sporo klientów, mamy stałych, oczywiście współpracujemy ze stałymi klientami już grubo, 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 grube lata. Pojawiają się nowi na szczęście, także cały czas coś się dzieje w interesie na szczęście. Myślę, że to jest bardzo dobra koncepcja, żeby tutaj pieniążki zostawały na naszym terenie, także super pozytywnie.
Firma działa już na rynku ponad 40 lat, także jesteśmy dosyć długo na rynku. Głównie działamy w branży elektroenergetycznej. Wykonujemy instalacje elektryczne od projektu po wykonawstwo, modernizację, aż po konserwację, więc praktycznie z klientem jesteśmy związani przez długi okres czasu. Teraz jest taki okres trochę w związku z tą pandemią. Część ludzi przez chwilkę jakby wstrzymała swoje inwestycje, ale widać, że znowu się temat rusza. Deweloperzy też po jakiejś chwili przestoju wracają do inwestycji, także mamy dużo pracy w tym momencie. Właśnie jesteśmy na tego typu inwestycji, gdzie jakby drugie pokolenie już zwróciło się do nas jakby z wykonaniem instalacji elektrycznej w domu. Pierwotnie rodzice, wybudując dom tego inwestora, też wykonywaliśmy tą instalację im wtedy i teraz jak gdyby wrócił syn z nowym tematem, także wykonujemy już w drugim pokoleniu, powiedzmy, tą instalację jemu. Także mamy dużo klientów, praktycznie 90% klientów to są klienci, którzy do nas wracają, w sensie to są klienci z polecenia. Rzadko nam się trafiają tacy nowi klienci. My głównie działamy w oparciu o polecenie, też sami polecamy, na przykład często współpracujemy z innymi firmami innej branży, na przykład jak hydraulik wchodzi na jakąś budowę, no to jeden drugiego stara się polecać.
Awarię w samochodzie usuniesz w jednym ze swarzędzkich warsztatów samochodowych, a jeśli planujesz ogrodowe aranżacje, skorzystaj z porad swarzędzkich sklepów ogrodniczych.
Handlujemy roślinami zarówno doniczkowymi, takimi do wnętrz, jak i mamy bardzo bogaty asortyment, jeżeli chodzi o rośliny zewnętrzne do ogrodów. Oczywiście oprócz tego wszelkiego rodzaju nawozy, donice, środki ochrony roślin, a także bardzo rozbudowana część z dekoracjami różnymi, też przede wszystkim do wnętrz. Oprócz tej części handlowej mamy również część usługową. Jeżeli chodzi o usługi, to mamy zarówno osobę, która zajmuje się projektowaniem ogrodów, jak i ekipę, która jakby realizuje, czyli zakłada ogrody i pielęgnuje te ogrody. Mamy osoby stałe, oczywiście od wielu, wielu lat, którzy trafiają do nas i którzy wyszukują po imieniu pracowników, także takich klientów oczywiście mamy, ale pojawiają się również nowi, którzy na przykład przejeżdżają i mówią, że do tej pory nie zauważyli, że jesteśmy, chociaż mieszkają stosunkowo blisko.
Także tych nowych, których jeszcze nie mamy, a którzy mają jakiś ogródek albo balkon, to serdecznie, serdecznie zapraszamy, żeby zobaczyli naszą bogatą ofertę. Bardzo nam się ta akcja podoba. Będziemy starali się osoby ze Swarzędza z różnych branż wspierać. Z różnymi firmami do tej pory też współpracujemy, bo sadzimy zieleń wokół różnych przedsiębiorstw czy różnych restauracji. Także myślę, że jest to bardzo dobry pomysł i mając jakieś konta na Facebooku czy konta na Instagramie, możemy wzajemnie się wspierać.
Firma funkcjonuje na rynku od około 10 lat, a usługi oferujemy mechanikę pojazdową, zajmujemy się takimi bieżącymi naprawami samochodów, serwisy olejowe, serwisy zawieszeń, układów chłodzenia, wymiany rozrządów. A od początku roku poszerzyliśmy działalność również o serwis klimatyzacji oraz wulkanizację. Mamy wielu stałych klientów, ale również mamy nowych klientów, którzy zauważyliśmy, że lubią do nas wracać, także to grono stałych klientów się poszerza. Myślę, że jest to bardzo fajna inicjatywa, która zrzesza takie lokalne firmy, bo jednak większość ludzi lubi też wybierać większe sieciówki, które nie zawsze są lokalne czy nawet krajowe, a jednak istotne jest właśnie popieranie lokalnych firm, takich mniejszych przedsiębiorstw.
Polecajcie siebie wzajemnie. Pokażcie, że nie tylko konkurencja się liczy, ale współdziałanie. Naklejki z logo akcji można odebrać w Urzędzie Miasta i Gminy w Swarzędzu w biurze obsługi klienta. Logo akcji do samodzielnego wydruku jest do pobrania z miejskiej strony internetowej. Znajdziecie tam także plakaty informacyjne, które również możecie wykorzystać. Informacja o naszej akcji została zamieszczona także na Facebooku. Zachęcamy do polubienia i udostępniania innym. Naszą akcją Lokalnie Solidarnie chcemy wesprzeć lokalne firmy, zarówno właścicieli sklepów, jak i usługodawców. Chcemy zachęcić mieszkańców, by kupowali i korzystali z usług lokalnych firm.